Panie Pawle, jaka powinna być rola technologii IT we wspieraniu rozwoju przedsiębiorstw w Polsce?
Bardzo ciekawe pytanie, ponieważ jest na to pytanie wiele dobrych odpowiedzi. Tak jak wiele dobrych firm IT obecnie działa na rynku polskim. Funkcję firm IT ja bym podzielił na dwie role. Rolę edukacyjną i usługową. Funkcja usługowa to dostarczanie przedsiębiorcom tego typu rozwiązań, które zaspokajają w optymalny sposób ich dzisiejsze potrzeby. Natomiast funkcja edukacyjna, według mnie ważniejsza, to pokazywanie przedsiębiorcom, jak można wykorzystać najnowszą technologię do wzrostu ich biznesu. Według mnie rola IT to bardzo ważna misja, która polega na wspieraniu przedsiębiorstw działających obecnie na rynku polskim.
Żeby dzięki temu mogły szybciej się rozwijać pewnie i wchodzić na nowe rynki.
No, najważniejsze w tym wszystkim to jest jakby wzrost biznesu, tak? Jeżeli biznes jest w stanie zaufać firmom IT, integratorom IT, taką jak jest Innergo Systems, to możemy wspólnie jakby spowodować to, że pomożemy sobie nawzajem we wzroście biznesu, tak? Przedsiębiorstwa, tego, co brakuje na dzień dzisiejszy według mnie, to jakby zaufania przedsiębiorców do takich firm jak nasza, bo to zaufanie jakby buduje najważniejsze czynniki, tak? Czyli my to, co możemy dać takiej firmie, to kompetencje, tak? To znajomość, bardzo dobrą znajomość rynku polskiego, ich najnowszych potrzeb i chcemy się z tym dzielić, tak? Natomiast to, co potrzebujemy, to potrzebujemy zaufania i tego, żebyśmy mogli być wysłuchiwani i żebyśmy mogli realizować te dosyć śmiałe jakby pomysły, które teraz nam jakby dostarcza możliwości nowa technologia.
No tak, ponieważ firmy działające w sektorze biznesowym nie muszą orientować się w technologii IT tak jak firmy stricte z branży IT, prawda?
To wydaje mi się, że nawet to jest dobrze, że firmy z branży nie znają się, nie powinny się znać, czy nie muszą się znać dobrze tak jak firmy integratorskie na IT, one muszą się znać na jakby rozwoju swojego biznesu. My jesteśmy po to, jako integratorzy, aby pomagać im, aby wskazywać kierunki, aby im opowiadać, jak mogą wykorzystać najnowszą technologię do tego, żeby jak najlepiej wykorzystać ją w rozwoju swojego biznesu.